No dzień dobry, z tej strony Paulina Milczarek, czyli Pralnia Duszy i zapraszam Was do kolejnego odcinka mojego podcastu. W dzisiejszym odcinku będę opowiadała o decyzjach, o zmianie. Opowiem, widzę, może tak, to będzie dla kobiety lub dla mężczyzny, to będzie o osobie, która, jak to powiedzieć, stoi przed wyborem, tylko że to nie jest taki wybór, jak to powiedzieć? Ja to po prostu widzę, ale ja nie umiem tego jakoś tak, chcę to pokazać, chcę to powiedzieć tak bardzo obrazowo. To nie jest taki wybór konkretnego czegoś, to znaczy za tym wyborem będą szły konkretne, konkrety, <laughs> konkretne rzeczy. Natomiast ja widzę osobę i tutaj ja myślę że sobie, że to jest dosyć, dosyć uniwersalne czytanie. Dlaczego? Ano dlatego, że my po prostu stoimy przed takimi wyborami w życiu, mniejszymi, większymi i tak naprawdę to z tymi wyborami, decyzjami, za tymi wyborami i za tymi decyzjami stoi nasza frekwencja. <laughs> To, w jakiej my jesteśmy, na jakiej jesteśmy wibracji, częstotliwości, a może powiem to tak bardziej tak przyziemnie, to na ile jesteśmy zdeterminowani, odważni, zmotywowani do zrobienia tego czegoś. Nie tego konkretnego, tylko po prostu tego nawet jednego kroku. Czyli o co tam musi chodzić? No, żeby była motywacja dobra, to tam musi być cel. Czyli ja muszę wiedzieć po co i dlaczego. Chociaż trochę muszę wiedzieć, gdzieś tam widzieć to światło, nie? I wtedy my działamy. Wtedy nam się zachciewa działać, wtedy nam się naprawdę chce. To znaczy, czy da się bez tego światła też, czy da się zmotywować? No da się, da się, bo zasoby są wewnątrz i są na zewnątrz. Myślę sobie, że no, dla większości z nas, może dla wszystkich, łatwiej nam jest złapać motywację, zmotywować się, kiedy na przykład mamy już coś w garści, albo jesteśmy jedną nogą w tym nowym. A kiedy jesteśmy bardziej pewni, tak? Kiedy mamy feedback, informację zwrotną, nie? Od kogoś, od czegoś, z czegoś tam, nie?
No właśnie, natomiast ja dzisiaj chcę opowiedzieć o czymś i chcę też zmotywować do czegoś, czyli okej, dobra, czyli jakaś tam z zewnątrz będzie motywacja, no bo ja jestem na zewnątrz, tak? Ja nie jestem w tobie, tylko jestem na zewnątrz. Natomiast spróbuję tak to powiedzieć, żeby to doprowadziło ciebie do znalezienia zasobów wewnątrz ciebie, żebyś po prostu stwierdziła lub stwierdził, od teraz jest tak. Ok? Dobra. Więc dzisiaj opowiadam jakąś historię pewnej osoby, ale tak jak mówię, jak każde moje czytanie jest raczej uniwersalne dla kolektywu, no każdy z niego może coś wziąć na różnym etapie życia, po prostu zawsze z każdego, myślę, podcastu można coś wziąć, z każdego odcinka. No więc mam tutaj pewną osobę, która stoi przed wyborem. Przestać czekać, zacząć działać, czy jeszcze poczekać, czy jeszcze dać szansę, albo czy to jest ten moment, czy ja już jestem otwarta, otwarty, gotowy, gotowa, może jeszcze dam sobie czas, może jeszcze dam tej osobie czas, może jeszcze dojrzeję, może jeszcze spęcznieję, struchleję, wykiełkuję, ozdrowieję, nie? Coś takiego. Więc to jest taka opowieść jak dla mnie o takim, to właśnie mówię, dojrzewaniu, wstrzymywaniu przed doświadczaniem czegoś nowego i też co się z tym wiąże, trudnością decyzji, która mogłaby może zmienić życie, a na pewno sytuację zastałą, nie wiem jak to powiedzieć, sytuację, która aktualnie dzieje się w Twoim życiu, albo może pasmo sytuacji, które były w Twoim życiu, nie? Dobra. Więc tak, ja widzę taką osobę, mam tak, ja tak widzę, mówię, niezależnie od tego, czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna, kto to jest. To jest osoba, która od dłuższego czasu, mam wrażenie, że czekała, czeka na pewne wydarzenie w swoim życiu, wydarzenia, ale też na taką gotowość. I taka, jejku, jak to powiedzieć? Taką w środku gotowość. Takie, że jak będzie coś, to coś. Jak zrobię coś, to jak ta osoba coś, to ja wtedy to, nie? I czy to będzie w sprawach zawodowych, typu awanse, sprawy jakieś, prawda, zawodowe.
Podniesienie kwalifikacji, rozszerzenie oferty, czy przeprowadzka, czy w ogóle zrobienie czegoś, napisanie czegoś, powiedzenie czegoś, mówię, czy podjęcie ważnej decyzji co do związku, czy porozmawianie, czy w ogóle pozwolenie sobie na przykład na wejście w nowy związek. W ogóle, nie wiem, czy na przykład na poznawanie kogoś, nie? I mam tutaj taką osobę, która to, co wymieniłam, tak pewnie jeszcze nie wymieniłam wszystkiego, ale nie chcę przedłużać. Mam tutaj taką osobę, która wstrzymuje się z działaniem, ale to nie jest tak, że ta osoba ma konkretne działanie. To jest tak, że niektóre, do pewnych osób, do których mówię, mają konkretne działanie w głowie, że dobra, to ja mam w planie zrobić to, ale jeszcze poczekam z tym. Nie, ja też mam na myśli osoby, które nie do końca mają to działanie zaplanowane, bo nie planują tego działania, bo tam w środku nie ma tego czegoś najważniejszego, czyli pozwolenia sobie na działanie. Czyli nie ma tam gotowości do działania, czyli do czego nie ma gotowości, nie ma pozwolenia na co? Na nowy rozdział w życiu, na nowy etap w życiu, na doświadczenie czegoś, czego nie znam, na przykład, czyli na zmianę, tak? No, czyli na wyjście ze strefy komfortu, jeszcze inaczej, jak to mogę powiedzieć po psychologicznemu. Dobra, więc mam osobę, która się wstrzymuje z działaniem, ale mówię nie konkretnym działaniem, nawet bym powiedziała, tylko z takim, o wiem, życiem na pół gwizdka. Czyli ja mówię do osoby, która nie do końca żyje tak na 100%, która trochę jakby się chowa, która trochę tak jakby... Tak robi, robi, ale nie do końca. Nie na 100%. Tak jakoś tak nie maksymalizuje swojego potencjału pewnie. Ale nie wiem w czym, bo to może być i w sprawach zawodowych, i romantycznych. Dobra, ale też i przyjacielskich, znajomościowych, nie? Na przykład a przebywamy z ludźmi, którzy nas nie inspirują, którzy na przykład krytykują nas za to, że na przykład pniemy się do góry, no to wiadomo, że przy tych osobach bardzo ciężko będzie się rozwinąć dalej. No, po prostu. I to jest Twój wybór, co Ty z tym możesz zrobić. Jeśli to się dzieje nagminnie, no to tam ktoś Ciebie po prostu nie wspiera.
No i pytanie, czy dajesz temu uwagę, czy nie. Co ty z tym możesz zrobić? Możesz tłumaczyć, natomiast możesz też nie dawać temu uwagi. Miłość, przyjaźń to jest po prostu akceptacja, rozumienie, wspieranie. No, dobra. Więc tak, mam tutaj kogoś, kto jakby, nie wiem, albo się ulecza, tak, ulecza, albo dojrzewa w swoich uczuciach do czegoś, do kogoś, do zrobienia czegoś, do decyzji, do manifestu, no różne takie mogą być rzeczy, nie? Natomiast jest coś, co trzyma tę osobę w miejscu i znowu, co może być kotwicą? Może być nałóg kotwicą, może być uzależnienie od kogoś lub od czegoś, od ryzykownych na przykład działań? Od ryzykownych działań chyba, ryzykownych nie. No zapomniałam. W każdym razie takich ryzykownych działań. No to jeszcze chciałam coś innego powiedzieć, ale chodzi o takie ryzykowne działania, nie? A takie, które no, mało się wiążą z taką odpowiedzialnością, nie? No właśnie. Więc jak to powiedzieć? I ta kotwica może być właśnie czymś takim, ale też może być tym, że przeszłość, oczywiście. No, strach z przeszłości, lęki z przeszłości, osoba z przeszłości, osoby z przeszłości, rzeczy z przeszłości, nawyki z przeszłości. To wszystko jak najbardziej może być kotwica, nie? W ogóle dotychczasowy komfort, przewidywalność w życiu jak najbardziej również może być kotwicą do tego, żeby jednak z tego nie wychodzić i nie zmieniać. No normalne, bo jest to bezpieczne. Jak jest bezpieczne, to jest znane, fajne, przyjemne. Po co mam to robić, skoro nie wiem, jak będzie, jak to zmienię. A może będzie gorzej, nie? Znane kojarzy się nam, że bezpieczne. Więc po co zmieniać? Oczywiście warto zmieniać, no ale trzeba przede wszystkim wiedzieć, co, dlaczego, no nie na wariata, nie? I teraz tak, ja mówię do osoby, która wie, że musi coś zostawić, żeby zrobić krok naprzód. I znowu, czy to będzie osoba, osoby, czy to będą rzeczy jakieś, czy to będą uzależnienia, czy to będą nawyki, czy to będzie po prostu jakieś myślenie, czy to będzie po prostu zostawienie wreszcie tego starego doświadczenia, które Ciebie doświadczyło. Odłóż to dalej, zostaw to, zrób z tym, zrób tam pożegnanie, pogrzeb temu doświadczeniu, uczcij tę stratę, wyjdź stamtąd i Nagroda jest wysoka, bo masz nowe możliwości, nowe doświadczenie jest przed tobą, przede wszystkim nowa jakość życia. Tylko teraz pytanie, czy ty to wybierasz, czy nie? Czy ty jesteś zdecydowana, zdecydowany, czy nie? Czy ty, mówię, chcesz puścić tamto, czy nie? I tym dylematem jest kwestia tej decyzji. No. Bo tutaj tak, wszystko wydaje się u tej osoby w porządku, natomiast jest jakieś czekanie. I to czekanie, powtarzam, to nie jest czekanie do końca za osobą, tylko to jest czekanie takie w środku. Takie, ja nie umiem tego inaczej wytłumaczyć. Ja mam nadzieję, że ktoś, kto będzie tego słuchał, będzie wiedział, o co mi chodzi. To jest takie, po prostu to nie jest tak, że ty na coś czekasz, tylko ty sobie tam w środku nie pozwalasz na to, żeby pójść do przodu, pójść naprzód, zrobić coś, wykonać coś. I to jest niełatwe, co ja teraz mówię, bo to jest bardzo, to jest po prostu niełatwe, niełatwe, żeby zachciało się w środku, nie zwalając na kogoś, nie zwalając na przeszłość, bo to tak naprawdę jest w tobie, tak? Więc tutaj mówię do osoby, która nie wie, jaki ruch wykonać, czuje się niepewnie, boi się, że naruszy jakieś swoje granice poprzez to, co się tutaj może wydarzyć, ale też naruszyć może coś takiego, co zna, tak? I też narasta w tej osobie taka niecierpliwość, bo z jednej strony wie, że podjęcie ryzyka jest konieczne i że warto byłoby się ruszyć, bo tak już dłużej nie może być, ale z drugiej strony boi się, że nie ma odpowiedniego momentu. I znowu moment, ten moment jest w tobie. Wiesz kiedy, gdzie jest ten moment, kiedy po prostu ty stwierdzasz, mam tego dosyć. Dobra, podejmuję decyzję, że od dzisiaj robię to, od dzisiaj nie robię tego, od dzisiaj myślę tak, od dzisiaj nie czekam, od dzisiaj wyglądam tak. I w związku z tym, co teraz powiedziałam, to do każdego czegoś jesteś w stanie podpiąć szereg czynności, które wokół tego czegoś ty, twoim zdaniem, powinieneś, powinnaś wykonać, żeby to coś, tym się stawać coraz bardziej z każdym dniem. Tylko że brakuje takiego w tobie czegoś, że ty podejmuję decyzję, robię to. Dobra, idę w to. I tego tu mi brakuje i dlatego te wszystkie rzeczy, które się dzieją tej osobie, o której ja tutaj myślę i do której mówię, to ciągle tam jest taki nieodpowiedni moment i przez tak nieodpowiedni moment to też nieodpowiednie sytuacje i ludzie. Niegotowi, nie tacy, owacy, coś tam, nie? A więc tutaj kwestią jest zmiana myślenia. Więc co osoba, do której mówię, co ty na przykład możesz zrobić, musisz zrobić, musisz zrobić, dobra, nie, musisz zrobić, zmienić swoje myślenie. Tyle i aż. Czyli ty musisz podjąć decyzję, że teraz myślisz inaczej, że od teraz, od dzisiaj działasz inaczej, że od teraz przyjmujesz swoją nową tożsamość, która zachowuje się tak i wygląda tak, która nie robi tego i nie robi tego, ale robi to i to.
To się zaczyna naprawdę od małych rzeczy. Przede wszystkim wyobraź sobie, jak ta osoba wygląda. I czy ty swoim wizerunkiem przypominasz tę osobę, o której właśnie myślisz. Jeśli nie, wykonaj choć jeden krok, żeby się ku temu przybliżyć. I tak ze wszystkim. Więc tutaj nie chodzi tylko o samą akcję, którą musi podjąć ta osoba, czyli prawdopodobnie ty, ale o taką mentalną zmianę. Czyli ty sobie musisz dać zgodę na to. Od teraz daję sobie akceptację na to. W sensie daję zgodę, tak? Od teraz. Tak, mam tego dosyć. Tak, chcę tak. Tak, tak, idę w to. No i jak idziesz w to, no to tam musi być szereg, ty musisz wiedzieć, jaki szereg kroków musisz nie pokonać, tylko wykonać, żeby tam iść, a się nie rozłazić na boki. Czyli po prostu musisz wiedzieć, gdzie iść, nie? Chociaż światło wiedzieć, gdzie jest, nie? Jeśli nie wiesz, nie wiesz w ogóle, o czym ja mówię, ale coś ci świta, ale potrzebujesz takiej motywacji, to ja ci mogę w tym pomóc. Napisz do mnie. Mogę Cię nakierować, w sensie nakierować. Nie chodzi o nakierowanie, tylko po prostu Ci zadam odpowiednie pytania, które Ciebie same pokierują. Odpowiedzą Ci na coś, co być może jest dla Ciebie w tym momencie niedostępne. Tak? I odblokujesz się. No bo na co czekasz? Na jakie słowo czekasz? Na jaką informację czekasz jeszcze? Na kogo Ty czekasz? Na siebie. To jest, ja Ci mówię, że Ty na siebie czekasz, na swoją gotowość. I jak Ty w środku nie poczujesz, że teraz to jest to, ja teraz, to wtedy to ktoś za Ciebie to jeszcze może, no najgorsze to będzie, jak ktoś za Ciebie to zrobi. No. I Cię tam pokieruje. Dlatego Ty musisz sam w sobie, sama w sobie to wiedzieć. Dlatego mówię, to jest dosyć proste, to, że jak my zdecydujemy, że będzie od teraz tak, to jest tak, tylko że w dalszym ciągu za tym, że ty sobie tak zdecydujesz, a bez pomyślunku to zrobisz, no to nie ma, to już zostań tam, gdzie jesteś. No, więc mówię, to nie chodzi o samą akcję, którą musisz podjąć, ale o mentalną zmianę. Czyli musisz sobie powiedzieć teraz, od teraz nie czekam. Od teraz żyję pełnią życia. Od teraz nie myślę o przeszłości. Od teraz koncentruję się na przyszłości albo na teraźniejszości, w zależności na czym Ci zależy. Od teraz jestem kimś, kto działa, a nie tylko marzy. Wyrażam brak zgody na złe traktowanie i otwieram się na miłość.
Od teraz ryzykuję, ale umiem powiedzieć stanowczo nie. No nie wiem, co wymyślisz tutaj, to jest twoje, natomiast od teraz po prostu skończ z tym czekaniem. Bo to są twoje wakacje od doświadczenia, od życia. Można tak żyć w sumie, tylko jeżeli denerwuje cię to, jak jest, to po prostu zastanów się, czy przypadkiem po prostu nie przestałaś lub nie przestałeś działać na pewien czas, czyli znowu sprawczość gdzieś tam oddana została gdzieś tam na zewnątrz komuś. I zobacz, czy przypadkiem ty na coś nie czekasz. Na kogo? Na co? Na jakie słowo? Uznania czy poklepania? Na co? No. No więc tak. Więc decyzja. To jest moment, w którym ty musisz powiedzieć sobie właśnie, to już koniec czekania. To już po prostu koniec. Żegnamy się. Dobra, można zapłakać jeszcze na sam koniec i po prostu już przestać. Już przestać, po prostu przestać siedzieć tutaj, przestać. No. I od teraz podejmij decyzję o działaniu. Taka decyzja może wydawać się trudna, ale to jest klucz do zmiany. Jest tutaj, tu chodzi, tak jak powiedziałam, to jest zmiana frekwencji. To jest zmiana siebie tak w środku. To musi tam kliknąć to, co ja Ci mówię, bo ja Ci tego inaczej nie wytłumaczę. A że może się tak zdarzyć, że dana osoba się na Ciebie odblokuje, że dana osoba bla bla. Tak, zasada lustra. Będziesz przyciągać wtedy takie osoby z otoczenia, które będą rezonowały na podobnej częstotliwości wibracji, czyli po prostu podobnie, podobne przyciąga podobnie, tak? Podobne. Tylko to nie będzie dosłownie w ten sposób, że jak osoba, która jest poblokowana, poraniona, to raptem ona tak samo z Tobą zarezonuje, w sensie zarezonuje, odpowie na Twoje potrzeby. Jeśli macie się ku sobie, macie się dla siebie, macie się po prostu dla siebie i a tam jest to flow, to znajdziecie, dostroicie się. O, może tak, dostroicie się. Jeśli nie, no to znowu, na co Ty czekasz? No. Więc tutaj to nie chodzi o idealny moment, bo ten moment potrafi nigdy nie nadejść. Chodzi o decyzję, o postawienie, że od teraz robię coś inaczej. Od teraz pozwalam sobie. Pozwól sobie od teraz na coś. Na to lepsze życie, na niecierpienie, na życie w w zgodzie ze sobą, na, nie wiem, naprawdę, ja już nie wiem. Na pewno osoba, która mnie słucha teraz, słyszy te słowa, to na pewno coś Ci dzwoni, jakieś hasła, słowa, zdania, sentencje, afirmacje pojawiają Ci się w głowie. Zanotuj je, zapamiętaj. Po prostu to jest to o Tobie. No więc jak możesz poczuć tę zmianę, żeby nastąpiła? Przede wszystkim poprzez działanie, <laughs> nie inaczej. Ty musisz, i to nie jest tak, że ty możesz. Ja ci mówię, że ty po prostu, jeżeli chcesz poczuć zmianę, poczuć, że coś się dzieje, to musisz jakieś wykonać działanie, nawet drobne, nie wiem, posprzątanie domu. Musisz wykonać pierwszy krok, chociaż mały. Ku temu, co ci pierwsze przychodzi do głowy przede wszystkim. Bo to jest coś, co ty wiesz, że to już powoduje, że ty ruszysz naprzód i cię odblokuje. To są bardzo często takie małe rzeczy, od drobnych rzeczy nawet zacznij. Więc to może być napisanie nawet listu motywacyjnego do nowej pracy albo do siebie z przyszłości, do osoby, którą cenisz. Uznaj tę osobę za to, jaka jest, za to, co ci zrobiła, jak ci pomogła, jak cię zainspirowała. To może być ktoś bliski, to może być ktoś dalszy, to może być ktoś z sieci, w sensie jakiś artysta, aktor, tak? To możesz po prostu porozmawiać szczerze z kimś, tak? Albo napisz listę rzeczy, która cię... Napisz listę rzeczy, które ci przede wszystkim kotwiczą, które są kotwicami, że no jakby tego nie było, to już bym była dalej. Albo jakby nie było tej osoby, albo z tą osobą czegoś, to już by było tak i tak. Pozapisuj to wszystko, włącznie z jakimiś rzeczami, które są, nie wiem, niewykonane, nieodebrane, niezapłacone. Powypisuj te rzeczy i obok napisz, jakby oczywiście też tam priorytety ustal, co jest od najważniejszych do najmniej ważnych. I napisz chociaż jedną rzecz, którą możesz wykonać od teraz, żeby coś posunąć z tymi tematami do przodu. I po prostu wpisz w kalendarz, zacznij je robić. Zobaczysz, że zejdzie Ci z głowy. I te małe rzeczy potrafią powodować to, że my grzęźniemy i jeszcze bardziej się umacniamy w tym, co było nie tak kiedyś, przez co nie realizujemy. Nie realizujemy siebie, potencjału, no nic. To nas mega drenuje. I druga sprawa, po drugiej stronie napisz cele, jakie masz. A jak nie masz celi, to napisz na przykład jakie wydatki.
Co chcesz sobie kupić? Co chcesz opłacić? Pieniądze lubią konkrety. Pieniądze nie płyną tam, gdzie nie ma celu, nie ma konkretów, nie ma marzeń. Więc napisz konkretnie. One się wtedy znajdują wtedy, kiedy ty wiesz, ile ci potrzeba i na co. No i dodatkowo trzeba jakieś tam działanie wykonywać wokół tego, tak? No bo samo się nie zrobi. Natomiast pieniądze lubią konkrety. No, ludzie też lubią konkrety. No. Więc jaką praktykę możesz wprowadzić? Na przykład to, co Ci teraz powiedziałam. Oczywiście afirmacje, medytacje, prowadzenie dziennika emocji, uczuć, tak? Jak najbardziej. Spacery. To jest w ogóle jedna z lepszych w ogóle metod. Dla kobiet polecam spacery, dla mężczyzn też. Natomiast po prostu spacer. Oprócz, oczywiście trening. Tak, trening. Ruszanie się. Ćwiczenie, robienie, praca nad swoim ciałem. Jeżeli nie masz czasu, jeżeli nie chce Ci się, jeżeli nie wiesz, od czego zacząć, to zacznij od spacerów po prostu regularnych. A jeśli już cokolwiek robisz, po prostu ruszaj się. Naprawdę ruszaj się, bo ten ruch nie dość, że nam poprawia nastrój, to jeszcze wygląd. Automatycznie nam się chce. Nam się chce i mamy apetyt po prostu na więcej na siebie. No i wtedy też emanujemy tym na zewnątrz. Ludzie też widzą po nas, że nam się chce do życia. No i też potrafimy być inspiracją w związku z tym. Naprawdę, jakąś wymyśl sobie aktywność, jakąś i zacznij ją robić. Uwierz mi, że Ci się zachce jeszcze bardziej. No. I takie dwa pytania mam do przemyślenia. Jakie małe kroki mogę podjąć już dziś, aby zbliżyć się do swojej decyzji o zmianie? Albo o swojej decyzji do tej nowej tożsamości. Za nową tożsamością też się kryje nowe życie, nie? I drugie, jakie przekonania muszę zmienić, aby przestać się bać i zacząć działać? Czyli co mnie blokuje? Jakie przekonania? Jak chcę coś zrobić, a chcę coś zacząć, myślę o czymś, żeby nie czekać, to jakie głosy pojawiają się na nie? Zanotuj to, bo tam pewnie są przekonania, które powodują, że nie, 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 chodź, chodź, nie rób tego, zawróć się. Tylko pytanie, czy to jest twoje, czy to nie jest twoje. Prawdopodobnie nie twoje, prawdopodobnie przykleiłaś się do tego lub przykleiłaś, więc odklej się. Jak nie wiesz, jak się odkleić, zapraszam do mnie na konsultację, ja skutecznie pomogę i też dam ćwiczenie, żebyś sobie mógł lub mogła z tym dalej pracować i wyzwaniować się z życiem. No.
Na pewno będzie fajnie, gwarantuję. Dobra, więc ja dzisiaj tylko tyle. Dokładnie. Więc co mogę Ci poradzić na sam koniec? Nie czekaj. Po prostu nie czekaj. Nie czekaj na kogoś, nie oddawaj czekania komuś, nie oddawaj, nie, po prostu nie czekaj. Ale jeżeli chcesz czekać, to znaczy, że w środku jest brak gotowości, jest tam w tobie czekanie. Tam w tobie jest jeszcze czekanie. Czekanie na co? I jeżeli już trochę to czekanie czeka, to czekanie już się dzieje, to zadaj sobie pytanie, czy to już nie czas skończyć z tym czekaniem, czy to już po prostu może nie dosyć, może już basta. I to jest czasami, naprawdę, nie, nawet bym powiedziała często, to jest kwestia tej decyzji, tego momentu, że dobra, od teraz koniec, dobra, dosyć tego, mam już tego dosyć, nie? No. Sprawdź, czy to nie jest przypadkiem tak u Ciebie. I czy przypadkiem nie czekałaś lub nie czekałeś na to takie uruchomienie. No. Bo ta gotowość jest, pamiętaj, w Tobie i to Ty włączasz lub wyłączasz ten przycisk. Buziaczki. Do następnego razu i pa pa.